A kto za tą tabletkę dzień po powinien zapłacić?
Wiesz co, ja uważam, że generalnie e, zawsze e, odpowiedzialność powinna być obopólna, tak?
Jaki mamy tryb?
No, sama nie uczestniczę e, w, w tym.
Nie mam tu zaznaczonego, kto zadał to pytanie, czy był to chłopak, czy dziewczyna, ale
Ale to nie ma znaczenia. Zakładam, że jeżeli chłopak, to, to pewnie uważa, że... No bo to jest tak, chłopak uważa, że to jest rolą kobiety, rolą dziewczyny się zabezpieczyć.
że on nie powinien się zabezpieczyć.
Skoro się ona nie zabezpieczyła, no to jest jej wina. Inne sytuacje są, kiedy pęknie prezerwatywa. Ale to też mogłabym powiedzieć już tak prześmiewczo, że no to twoja wina, że pękła prezerwatywa, bo może kupiłeś starą, może, może przedziurawioną, może dwie osoby uczestniczą w relacji, więc dwie osoby są odpowiedzialne za to. Więc myślę, że dobrym pomysłem byłoby, żeby się podzielić kosztami.